Cześć, kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony, z lekkim opóźnieniem, zamiast w piątek to w sobotę, ale myślę, że będziecie zadowolone z tematu, jaki dzisiaj dla Was przygotowałam. Jak ta relacja wpłynęła na Ciebie, kochana moja? Wybierajcie, dziewczyny, macie do wyboru siódemkę, szóstkę i piątkę. Zastanawiajcie się, a ja chciałam Wam z góry podziękować za wszelkie komentarze, które dacie dzisiaj do filmu, za łapeczki w górę i za subskrypcję, ale chciałam również podziękować za to, że cały czas o mnie pamiętacie, że oglądacie, że subskrybujecie. Dziękuję Wam, kochane moje, za wszystkie komentarze, które do tej pory włożyłyście i które, mam nadzieję, będziecie wklejały. Jeżeli potrzebujecie czytań prywatnych, piszcie na maila. Jeżeli potrzebujecie talizmanu, również proszę o kontakt mailowy. W tej chwili jestem jeszcze dodatkowo po kursie uwalniania emocji, a więc oprócz tego, że mogę z Waszymi energiami popracować, jeżeli będziecie miały takie życzenie, mogę oczyścić Wasze aury, mogę oczyścić przestrzeń wokół Was, możemy również przepracować pewne emocje, które gdzieś tam być może ciągną się nawet za Wami całe lata, niekoniecznie w Waszym życiu, ale nawet w życiu Waszych rodziców czy dziadków, bo często też tak bywa. No dobrze, nie przeciągając, jak ta relacja wpłynęła na Ciebie? Piątkę i szóstkę ja sobie odsunę na bok. O, tu mam herbatkę, żebym sobie jej nie wylała. <coughs> I zaczniemy, kochane moje, od siódemki. Łyczek herbatki. I zaczynamy. Karta anielska i karta rada dla Was. Zobaczmy, co tutaj pokażą karty. Jak ta relacja na Ciebie wpłynęła? Kochana, masz tutaj rycerza monet, masz rycerza buław i koło fortuny. Karty informują, że w trakcie tej relacji przepracowałaś sobie, czy to tej, która już się skończyła, bo o dowolną relację możecie dziewczyny pytać, czy to tę, która się już skończyła, czy tę, która trwa. No bo raczej trudno wybiegać w przyszłość, tak, i zastanawiać się, jak wpłynęła na Was relacja, która będzie dopiero. No dobra, nieważne. Relacja, o której pomyślałyście. Rycerz monet, rycerz buław, koło fortuny. Rycerz buław informuje, rycerz monet może po kolei, rycerz monet informuje o tym, że potrafiłaś sobie poukładać sprawy finansowe. Nie jesteś jeszcze w tym perfekcjonistką, bo nie ma tutaj króla monet albo asa monet, ale rycerz monet to już bardzo dobra karta finansowa. Rycerz monet mówi również o umiejętności przyjmowania. Rycerz monet daje, ale rycerz monet uczy właśnie tego przyjmowania. Przyjmowania bez jakichś tam większych skrupułów, bez żalu. Po prostu uczy tego, że jesteś godna, zasługujesz na to. Lub nawet używanie takiego słowa górnolotnego, jak jesteś godna albo zasługujesz na to, to powiem Wam, że już mnie trochę irytuje. Chodzi o to, że każda z nas powinna sobie uświadomić, że tyle samo bierzemy i tyle samo dajemy. Nie musimy zastanawiać się, czy, nie wiem, prezent, który dostałyśmy na przykład, możemy przyjąć, bo czy ja będę w stanie oddać taki sam prezent. Kochane, wartościowo taki sam prezent. To naprawdę jest mało ważne dla energii, czy jeżeli dostałaś prezent za 1000 złotych, to musisz oddać prezent za 1000 złotych. Niekoniecznie tak musi być. Tu liczy się intencja, tu liczy się pomysł na to, co dajemy drugiej osobie. Ale bardzo często, szczególnie my kobiety, mamy problem z braniem, z przyjmowaniem tego, co ofiaruje nam ktoś lub los. Mamy z tym duże problemy, a więc relacja, kochana moja, o której pomyślałaś, wpłynęła na Ciebie w ten sposób, że nauczyłaś się tego, w jaki sposób dbać o siebie, w jaki sposób przyjmować to, co daje Ci los, w jaki sposób przekształcać to, co daje Ci los, to, co dają Ci ludzie. Może tu chodzić o sprawy finansowe, materialne, ale również tę energię Jak przekształcić to tak, abyś Ty była z tego zadowolona, aby Tobie przyniosło to jak najwięcej korzyści. Dalej mamy rycerza buław, a więc również praca z emocjami. W tym związku wiele sobie uświadomiłaś na temat tego, że możesz być pożądana i że możesz pożądać. Na temat tego, że jesteś piękna bez względu na to, co myślałaś o sobie do tej pory. Jesteście dziewczyny, w ogóle my kobiety, jesteśmy wobec siebie dość krytyczne również. Dostrzegamy każdy nadprogramowy kilogram lub nawet nadprogramowe 10 deko. Denerwuje nas każdy siwy włos, nieidealnie ułożona fryzura i staramy się dążyć do doskonałości, ale tej doskonałości, którą niekiedy narzucają nam media. Staramy się niekiedy dążyć do ideału, a tak naprawdę ideał nigdy nie jest dla każdego idealny. I ta relacja nauczyła Cię tego, abyś doceniała to, jaka jesteś pod kątem swojej fizyczności, abyś umiała przyjmować pieszczoty, abyś cieszyła się życiem erotycznym, aby ta energia, która płynie właśnie z tych spraw seksualnych, była dla Ciebie energią bardzo przyjemną. Nauczyła Cię również ta relacja tego, że nie zawsze trzeba być w mega formalnym związku, aby cieszyć się życiem, aby cieszyć się tymi dobrymi energiami, tymi super energetycznymi fluidami, które może nam dać drugi człowiek. Nagle energia zaczyna wokół nas płynąć, nagle zaczynamy śmiać się bez powodu, nagle cieszymy się każdą najdrobniejszą rzeczą. I pokazane jest jeszcze koło fortuny, a więc nauczyła Cię też ta relacja tego, jak podchodzić spokojnie, jak w taki spokojny sposób podchodzić do potknięć, do porażek, do czegoś, co nie od razu jest takie, jakbyśmy chciały zobaczyć. Koło fortuny informuje o tym, że właśnie fortuna kołem się toczy, że los za każdym razem będzie dawał nam nowe szanse, że los będzie pokazywał nam, jak żyć lepiej, Pokazywał nam będzie nowe szanse na coś nowego, na nowe życie, na nowe przyjaźnie, na nowe sprawy, które mogą się, nowe energie, które mogą się pojawiać w naszym życiu i będą nam to życie zmieniały. Ta nauka również dotarła do Was po tej relacji. Co radzą karty Tarota, Szóstka mieczy? Po pierwsze, karty pokazują Ci, że czuwa nad Tobą wszechświat. Masz opiekę wszechświata, masz opiekę taką duchową od góry, od tych, którzy czuwają nad Tobą. I ta informacja po pierwsze. Po drugie, Szóstka mieczy mówi o tym, aby nie zabierać ze sobą w następne podróże, w cudzysłowie oczywiście podróże. Chodzi o następne kroki w swoim życiu, tak? Czy to będzie relacja, czy to będzie zmiana pracy, czy to będzie, nie wiem, czy to będzie spór, no, cokolwiek, tak? Jakiekolwiek zachowanie. Nie zabierajcie energii ze zdarzeń poprzednich. Podchodźcie do tego zdroworozsądkowo i zastanawiajcie się, przemyślcie zawsze to, co się wydarza, natomiast nie miejcie czarnych myśli. Jeżeli do tej pory zazwyczaj w jakiejś sytuacji czułyście się niekomfortowo, nie znaczy to, że już do końca życia w podobnych sytuacjach macie się tak niekomfortowo czuć. Po prostu trzeba coś zmienić. Czy to w Was samych, czy w Waszym zachowaniu, czy być może w właśnie podejściu do spojrzeniu na daną sytuację pod innym kątem. Chodzi o to, aby reagować na te rzeczy, które do tej pory Wam się zdarzały i będą się oczywiście zdarzały, aby na relacje, na problemy, na być może nawet na fajne rzeczy reagować inaczej. Nie ciągnijcie za sobą przeszłości. To mówią karty Tarota. Bądź ze sobą szczera, mówią Ci karty anielskie. Spójrz w głąb swego serca, a dowiesz się, jaka naprawdę jest ta sytuacja.
Możesz bezpiecznie przyjąć prawdę, bo wesprzemy Cię i poprowadzimy przez niezbędne zmiany. Możesz na nas liczyć. Otoczymy Cię opieką, używając odwagi i siły. Skup całą uwagę na swoich prawdziwych pragnieniach, a przybędą do Ciebie na skrzydłach aniołów. Po raz drugi więc macie tutaj, dziewczyny, informację o tym, że macie ochronę z góry. I szóstka mieczy mówi o tym, i karta anielska. Karta anielska podpowiada jeszcze, abyście były same ze sobą szczere, a wówczas wszelkie pytania będą dużo prostsze uzyskacie odpowiedzi dużo szybciej na Wasze pytania. Dziękuję tym z Was, które wybrały siódemkę, a teraz numer 6. Karta anielska, karta rada, no i jak relacja ta wpłynęła na Ciebie. Kochana, po pierwsze masz tutaj kartę śmierci, potem dziesiątkę buław i karta sprawiedliwości. A więc po pierwsze śmierć. Karta ta informuje, że relacja, o której pomyślałaś, dość silnie Ci zmieniła, dość mocno Cię zmieniła. Karta śmierci mówi o transformacji, o uświadomieniu sobie tego, co jest dla nas najlepsze, o dostrzeżeniu w swoim życiu być może nowej ścieżki życiowej, być może nowych energii w Was samych. Karta śmierci mówi o transformacji z tej brzydkiej gąsienicy do cudownego motyla. I ta transformacja, taka transformacja zaszła po tej relacji lub w trakcie tej relacji właśnie w Was samych. Uświadomiłyście sobie bardzo wiele rzeczy, uświadomiłyście sobie, co dla Was jest najważniejsze, jak możecie reagować na pewne rzeczy, czy te reakcje są dobre, czy nie. Zmieniłyście w wielu sprawach swoje podejście do życia, do samych siebie, do problemów, które Was otaczają. Również karta śmierci mówi o tym bilansie życiowym, o podsumowaniu tego, co jest korzystne, a co korzystne nie jest. Pokazana jest dalej dziesiątka buław, a więc ta relacja również w pewnym momencie bardzo Ci ciążyła. Pokazała Ci w tej dziesiątce buław, że Nie jest dobrze, jeżeli weźmie się na siebie zbyt wiele. Nie jest dobrze, jeżeli nie ma się dla siebie czasu na swój własny odpoczynek, na czas tylko i wyłącznie dla siebie, na relaks, na radość, na zabawę. I o tym to uświadomiła Ci, o tym przypomniała Ci właśnie tutaj ta relacja. Dziesiątka buław o tym właśnie mówi. Wzięłaś na siebie zbyt wiele, przerosło Cię to, być może druga strona niekoniecznie chciała w wielu rzeczach pomagać, ale relacja ta uświadomiła Ci, że nie możesz brać na siebie zbyt wiele, nie powinnaś brać na swoje barki zbyt wiele, że jesteś bardzo ważną osobą, o ile nie najważniejszą, jeżeli brać pod uwagę Twój punkt widzenia. Mamy również kartę sprawiedliwości. Nauczyła Cię ta relacja tego, że nie wszystko jesteśmy w stanie zrobić sami, jeżeli chodzi o sprawy urzędowe, sądowe. Dobrze jest, a nawet powinno się zawsze w takich cięższych sprawach zwracać po pomoc, o pomoc do kogoś, kto jest wykształcony w tym właśnie kierunku. Czyli jeżeli mamy sprawy sądowe, masz sprawy sądowe, idź do prawnika. Jeżeli masz sprawy urzędowe, idź, nie wiem, do księgowego, do urzędnika. Jeżeli potrzebujesz jakiejkolwiek innej formy pomocy, zwracaj się do takiej instytucji, która tej pomocy Ci udzieli albo pokieruje Cię w odpowiedni sposób, bo relacja pokazała Ci, że nie zawsze to bycie Zosią Samosią i wyszukiwanie wszystkiego wyjdzie Ci na dobre. Jeżeli nie wesprzesz się o pomoc kogoś wykształconego w danej dziedzinie, może Ci coś po prostu przemknąć obok nosa. Możesz czegoś po prostu nie dostać. Albo może nie pójść w tym kierunku, w którym chcesz. Dziewiątka kielichów to karta rada tutaj dla Ciebie. Dziewiątka kielichów mówi o tym, aby cieszyć się życiem, aby iść przez życie z radością, aby pozwolić sobie na okres zabawy w gronie przyjaciół. Jest tylko jedna jeszcze dodatkowa wskazówka. Dziewiątka kielichów mówi: bądź sobą. Tak jest po pierwsze prościej, łatwiej. W dziewiątce kielichów jest właśnie taka ukryta też energia Nakładania maski, gdy jesteśmy z kimś nowym, nowo poznanym albo z kimś, z kim już czas jakiś jesteśmy. Cały czas tę maskę nosiliśmy i potem nie wiemy za bardzo, jak tę maskę zdjąć. Tak? Cały czas troszkę gramy, cały czas jakoś tam krygujemy się z pokazaniem prawdziwej siebie. No, nie jest to dobre. Nie jest to dobre, bo zawsze musimy się pilnować, zawsze musimy się zastanawiać, czy kogoś nie urazimy, no bo on nas nie zna w 100%. No bardzo się ktoś tłucze. Kochane, a więc bądź sobą, ciesz się, baw się życiem, ale bądź sobą. Deszcz obfitości idzie do Ciebie. Karty anielskie pokazały, chcąc uzdrowić swoją sytuację finansową, zacznij od przekazania nam swoich obaw dotyczących pieniędzy. Wskażemy Ci, jak tworzyć i przyjmować obfitość przy naszej współpracy. Twoja sytuacja finansowa zostanie uzdrowiona w takim tempie, na jaki pozwolisz. Deszcz obfitości. Piękna karta. Piękna. Wow, zazdroszczę Wam. No dobrze, bardzo Wam, dziewczyny, dziękuję, że ze mną byłyście. A teraz przejdźmy do piątki. Karta anielska, karta tarota, jako karta rada. Jak ta relacja wpłynęła na Ciebie? O wow! Kochana, Ty miałaś tutaj księżyc, masz tutaj księżyc, masz tutaj słońce i masz tutaj króla mieczy. No dla Ciebie, patrząc na te karty, mam wrażenie, że jakąś tutaj no, sporą naukę wyciągałyście. Z jednej strony księżyc, czyli tajemnice, a księżyc, czyli nauka patrzenia pod innym kątem, cudzymi oczami. No i właśnie te tajemnice. Po pierwsze, nie żyj wśród wielu tajemnic, nie chowaj zbyt wiele, bo kiedyś to może wyjść i będzie niefajnie. Również jeżeli te tajemnice nie dotykają Ciebie bezpośrednio, być może nie drąż tematu, nie zawsze jest to potrzebne. Księżyc to również zazdrość, a więc również tutaj lekcję zazdrości przerobiłyście w trakcie tej relacji, bądź to Wy byłyście mega, mega zazdrosne, albo Wasz partner był bardzo zazdrosny i to miałyście do przepracowania. Jest też księżyc, jest też słońce, które pokazuje niesamowite szczęście i radość, a więc takie chwile również przeżyłyście i to również no ta pamięć, nasza pamięć komórkowa zapamięta te upojne chwile, ten dobry czas dobrobytu, dobrostanu, szczęścia, radości, no cudownego życia, a więc takie chwile też tutaj, kochane, były. Dała Wam ta relacja sporo takich właśnie momentów do przeżywania szczęścia. Jest też Król Mieczy. Król Mieczy, który uczy, jak zdroworozsądkowo podchodzić do życia, jak odcinać to, co jest niepotrzebne, jak bronić swojego zdania, jak stawiać na swoim też. To też jest bardzo ważne, aby wiedzieć, kiedy odpuścić, a wiedzieć, kiedy po prostu odcinać się. I ta trzecia opcja, kiedy się wykłócać dosłownie o pewne rzeczy, kiedy walczyć o swoje. Karty radzą, pokazały Ci czwórkę buław. Buduj na solidnych fundamentach wszystko, co robisz. Związki, relacje, przyjaźnie, sprawy finansowe. Buduj wszystko, co robisz, buduj na solidnych fundamentach. Pamiętaj również, że blisko Ciebie jest rodzina. Nie odcinaj się od niej, bo w czwórce buław ta rodzina lub przyjaciele, z którymi jesteście długo, bo często też karty tutaj pokazują właśnie jako rodzinę, pokazują przyjaciół, ale nie takich, z którymi znamy się tydzień, tylko takich, z którymi idziemy przez życie od wielu, wielu lat. Nie musimy spotykać się z nimi codziennie, ale jednak są w naszym życiu, znają nas i znają nasze problemy. Nie zapominajcie o tych ludziach, nie odcinajcie się od nich, ufajcie im, kochani.
A związek jeszcze tutaj pokazują Ci karty anielskie. Twoją największą relacją jest związek z samym sobą i z Bogiem, ze wszechświatem, a wszystkie inne wyrastają właśnie z niego. Chcąc przyciągnąć, uzdrowić i zrównoważyć jakąś relację, zacieśnij związek ze swym kochającym Stwórcą. Gdy poczujesz się bezpieczny i kochany, Twoje pozostałe związki rozkwitną. No tutaj czwórka buław to też małżeństwo, bo to jest rodzina, ale w sensie, może być też w sensie małżeństwa rozumiana, albo związku, prawda? A więc no, jeżeli zależy Ci na tym związku, na relacji, to kochana, po prostu rób wszystko dla siebie przede wszystkim, doceniaj siebie, szanuj siebie, buduj na solidnych fundamentach, tak jak pokazała to czwórka buław, a wiesz, jak osiągać dobrostan, szczęście, radość. Wszystko w życiu zależy od tego, co chcemy osiągnąć i Wy jesteście, kochane, najważniejsze. O tym nie zapominajcie. Dziękuję Wam bardzo, całuję Was bardzo serdecznie. Zdrowa Baba i Tarot.